Natalia Siwiec już się nie rozbierze. SKD taka decyzja? Natalia Siwiec, 34 L. Zaistniała w mediach w 2012 roku podczas Mistrzostw Europy w Piłce Nożnej, dzięki swoim kuszącym kształtom. Teraz jednak postanowiła, chce co zmieni w swojej karierze i już więcej fani nie zobaczy jej pięknego ciała. W 2012 roku, gdy została wypatrzona na trybunach Stadionu Narodowego, okrzykni to J Miss Euro 2012. Potem szybko posypały się propozycje sesji, równie kreska tych rozbieranych. Reklama. Natalia nie miała kreska żadnych oporów, by z nich korzysta i tak, była niemal kreska e na k kreska d okładce magazynów dla panów. Do tego bardzo cechatnie opowiada w wywiadach o swoich bukreskakowych przygodach i bogatym kreska życiu seksualnym. Nikogo już kreska po pewnym czasie nie dziwi by kolejne pikantne wyznania gwiazdki, ani jej rozbierane sesje. Wszystko jednak się zmieni, bo, gdy 21 sierpnia 2017 urodzi swoje pierwsze dziecko, córkę Mi. Od tego momentu Natalia jakby wydorolała, bardziej pilnuje tego, co opowiada w rozmowie z mediami, a teraz przyszła kolej na następny zmian w jej kreska życiu. Gdyby teraz zadzwonił do mnie magazyn dla panów z propozycji rozbieranej sesji, odmówiłabym. Ten etap już kreska jest za mn. Przed córk by bo piknie, ale teraz już kreska nie byłoby mowy o takiej sesji, wyjawiła modelka w rozmowie z Faktem. Siwiec nie ukrywa, kreska ta trudna decyzja była motywowana dobrem jej córeczki. Nie wyobrażam sobie, kreska moja córka pójdzie do szkoły i moje rozbierane ZDJ poka kreska jej kolega lub kole kreska Anka, dodaje Siwiec.
Celebrytce tak spodoba się bycie mam, kreska eju kreska razem z M kreska M Mariuszem Raduszewskim elo rodzectwie dla mi. Nic widzę dziwnego, kreska E Natalii zmieni by si w kreska yciu priorytety i teraz najważniejsza jest dla niej rodzina. Matka Siwiec za bo kreska Y ba konto na Instagramie. To ona nauczy bacurk zamiłowania do luksusu.